Dzień dobry Państwu. W najbliższy weekend startują rozgrywki Metalkas drugiej Ekstraligi. O tym, co nas czeka w najbliższym sezonie, a także o zakończonych przygotowaniach do tego sezonu będziemy rozmawiać z trenerem Arged Malesy, Mariuszem Staszewskim. Witam, Mariusz.
Dzień dobry, serdecznie witam Państwa.
Mariusz, wczoraj sparring z Tauron Włókniarzem na własnym torze. Wygrywacie 51-39. Taki ostatni sprawdzian przed startem rozgrywek ligowych. Wiadomo, jak to w sparingu, nie wszyscy w pełnych składach, ale jaka jest twoja ocena tego, co wydarzyło się wczoraj w wyniku jazdy poszczególnych zawodników?
Ciężko jest mi teraz oceniać to przez pryzmat jednego sparingu, bo tych sparingów kilka było. I wiadomo, jak to w sparingach, że ci, którzy coś tam najlepszego już mieli powybierane, to poodkładali i testujemy dalej. Więc tak generalnie jednego sparingu to raczej bym wolał nie oceniać. Myślę, że bardziej jak już to przez pryzmat tych wszystkich pięciu sparingów, które odjechaliśmy, wygląda to całkiem, całkiem. Ale taka naprawdę weryfikacja to się zacznie w niedzielę.
W tych sparingach postawiłeś na rywali ekstraligowych. Dlaczego? Jakie ma plusy jazda z najlepszymi? Niektórzy też mówią, że czasami na koniec jest lepiej pojechać z kimś słabszym, żeby drużynę podbudować mentalnie, ale powiedz, jaka jest twoja filozofia dobierania rywali na sparingi?
Znaczy my co roku staramy się mieć tych rywali ekstraligowych, no bo to jeśli równać to do najlepszego. Mamy zamiar walczyć o awans do Ekstraligi, więc chyba nic lepszego jak przetestowanie swoich zawodników na poziomie ekstraligowym, nic lepszego wymyślić nie można. Poza tym silny rywal zawsze gdzieś tam pokaże nasze mankamenty i bolączki, więc dużo łatwiej jest gdzieś tam to wszystko szybko zdiagnozować. Nawet jeśli tak jak wczorajszy sparring był nie w pełnym zespole, zespół Włókniarza, ale to też wiadomo, że i młodzieżowcy, i sprzętowo inaczej to wygląda, także wydaje mi się, że to jest bardzo dobra rzecz.
No i też chyba ta jazda z tymi silnymi rywalami ma ten plus, bo mówiłeś o rotowaniu sprzętem, że nawet jak ktoś z tych silnych rywali odkłada motocykle, to te drugie, trzecie silniki to nadal jest wysoka półka, no i umiejętności jeszcze do tego dochodzą.
No przede wszystkim umiejętności, bo to sprzęt to powiedzmy sobie, że gdzieś tam, no wiadomo jak to jest ze sprzętem, na jeden dzień pasuje, drugi dzień nie pasuje i czasami teoretycznie ma się wszystko wybrane i wyselekcjonowane, a życie pokazuje inaczej. No ale umiejętności są umiejętnościami, te zawodnicy z Ekstraligi nie znaleźli się tam przez przypadek, więc zawsze, mówię, zawsze lepiej porównywać się do najlepszych.
Okej, to porozmawiajmy o zawodnikach, o tym, jak wypadli. Mówisz, że było całkiem nieźle. Przed tym wyjazdem do Bydgoszczy o kogo formę jesteś najbardziej spokojny?
O nikogo.
Okay.
To jest zupełnie inna historia. Zaczynamy ściganie poważne i wszystko zaczynamy od zera. Dużo pokory mamy w sobie przed meczem w Bydgoszczy. Jest to bardzo silny rywal u siebie na torze. Jeden z kandydatów do awansu do Ekstraligi, więc na pewno jedziemy powalczyć o zwycięstwo, ale będzie to bardzo trudny mecz. Mają drużynę kompletną, jest tam 5 w miarę dobrych seniorów plus 2 para dobrych juniorów, więc zespół jest kompletny i na pewno będzie to bardzo trudne spotkanie dla nas. I mówię, jedziemy tam z pełnym szacunkiem i pokorą do rywala, ale mimo wszystko powalczyć o zwycięstwo.
Może trochę źle zadałem to pytanie i spróbuję inaczej. Oceniając te sparingi najrówniej, najpewniej kto się w nich prezentował. Moim zdaniem Gleb Czugunow wyglądał najlepiej, najpewniej. Nie wiem jak to...
Ten, o którego się najbardziej obawiałeś przed sezonem, na razie wygląda na...
Teraz nadinterpretujesz moje słowa, mówiłem tylko, że miał kiepski poprzedni sezon.
Tak, no Gleb wygląda fajnie. Poza tym jednym gdzieś tam niewypałem w Częstochowie, to jedzie naprawdę skutecznie i dobrze. W każdym ze sparingów wygląda to pozytywnie. Aczkolwiek mówię, no w niedzielę zaczynamy nową historię, bo to tak to bywa ze sparingami, że czasami ci, którzy do końca szukają, znajdują coś dopiero na piątkowym treningu przed meczem i w niedzielę wychodzi to zupełnie inaczej, a ci, którzy gdzieś tam myślą, że już mają wszystko pod kontrolą, później się okazuje, że jednak coś jest nie tak, więc sparingi sparingami, a takie naprawdę ściganie zaczynamy w niedzielę i od niedzieli będziemy patrzeć, kto wie w jakiej dyspozycji i czym dysponuje.
Okej, jeśli chodzi o zestawienie składu, to no wielkich dylematów nie masz. Sytuacja w formacji seniorskiej jest jaka jest, wiadomo kto musi jechać. No jedyne pytanie, które pewnie gdzieś się pojawia, na jakiego drugiego juniora postawisz? Czy te sparingi już ci odpowiedziały?
Na razie myślę, że nie mam za dużego wyboru również, gdyż Tobiasz Potasznik z doświadczenia jeszcze nie ma. On na razie musi objechać chociaż kilka imprez młodzieżowych, żeby się pewnie poczuł, bo wczoraj też ładny bieg odjechał, wygrał bieg jeden, ale zjechając z niego, aż mu się ręce trzęsły, gdzieś tam adrenalina, bo mówi, kurczę, to całkiem inaczej się jedzie, trener jeszcze potrzebuje. Ja mówię, pojedziesz jeszcze bieg nominowany, a jak bym wolał już odpocząć. No. Także tutaj jeszcze szkoda, że tych młodzieżówek na chwilę obecną nie ma, bo chłopak ma bardzo duży potencjał, ale jako jedyny, myślę, z tych chłopaków nie ma doświadczenia, jeśli chodzi o chociażby 250, bo on nie jeździł w ogóle, zdał licencję w zeszłym roku i od razu na 500, więc tego doświadczenia mu brakuje i tych zawodów. Ale myślę, że na chwilę obecną raczej Gracjan Szostak, ale myślę, że z biegiem czasu Fabio będzie bardzo mocno naciskał na to miejsce w składzie.
Okej, u Sebastiana Szostaka mam wrażenie, że ze sparingu na sparing wyglądało to coraz lepiej i pewniej. I jak oceniasz to w przypadku właśnie Gracjana? Czy też widziałeś poprawę ze sparingu na sparing? Tam chyba największym mankamentem są starty jeszcze.
Różnie. Gracjan. Wczoraj już to wyglądało lepiej ze startu, ale wczoraj też Gracjan miał lekką gorączkę, to gdzieś mogę go rozgrzeszyć tutaj z tego względu, że był przeziębiony. Starty na pewno są już lepiej. Myślę, że to w przypadku takich młodych chłopaków to sama ta świadomość, że <laughs> najprawdopodobniej znajdzie się w składzie ligowym, to gdzieś tam ich usztywnia i bardziej chcą, a często jak się za bardzo chce, to idzie w drugą stronę. To samo było na przykład z Sebastianem w tym roku ekstraligowym, więc trochę go to usztywniło. Wczoraj wyglądało już te starty dużo lepiej, ale mówię, no, na takie te pierwsze 4-5 kolejek to liczymy na Sebastiana, tamci chłopacy mają po prostu sobie jeździć, a w drugiej połowie sezonu myślę, że już będzie zdecydowanie lepiej.
W poprzednich sezonach Arged Malesa mam wrażenie, że była taką drużyną, gdzie juniorzy sporo nadrabiali, sporo dawali, kiedy jechał słabiej któryś z seniorów. Czy ten sezon może być inny? Czy ty liczysz, że struktura tego zespołu będzie wyglądać trochę inaczej, że jednak seniorzy to będzie równa piątka i będziecie czekać na juniorów w poszczególnych meczach, zwłaszcza na tego drugiego juniora, który będzie miał spokojnie czas, żeby zdobywać to doświadczenie?
Na razie mówię, no na razie to wygląda w ten sposób, że formacja juniorska jest oparta na Sebastianie, a juniorzy, seniorzy jest piątka wyrównanych seniorów i liczę na to, że jednak ta piątka będzie ciągnęła wynik, plus dobre punkty Sebastiana na chwilę obecną. I tak jak powiedziałem przed chwilą, w drugiej części sezonu liczę, że któryś z tych juniorów już będzie sporadycznie któreś biegi wygrywał, czy pokazywał się z lepszej strony. Chociaż nie mówię, bo Gracjan ma to do siebie, że on potrafi, jak byliśmy na sparingu na przykład w Zielonej Górze, zrobić 3-0, a w ostatnim biegu potrafi wyjechać palnąć ze startu i wygrać bieg. Także potencjał jest duży i na pewno możliwości są, aczkolwiek nie ma, brak jest doświadczenia i tutaj jest bolączka cała. Ale tak jak mówiliśmy, że to jest podstawowa piątka seniorów, która jest wyrównana. Wydaje mi się, że każdego stać na dobry wynik z tej piątki, plus Sebastian na chwilę obecną, a w drugiej części sezonu myślę, że ta dwójka pozostałych juniorów dołączy.
Wasz skład przed tym sezonem, zwłaszcza formacja seniorska, zmienił się mocno. Dużo zmian było też w Bydgoszczy, gdzie jedziecie w niedzielę. Jak patrzysz na Polonię, tą, która jest teraz na sezon 2024, a tą ubiegłoroczną, to ten zespół jest silniejszy czy nie?
Wydaje mi się, że silniejszy jest, że jest bardziej wyrównany. Do tego dochodzą w miarę jak na pierwszoligowe warunki dobrzy juniorzy, więc wydaje mi się, że tutaj w Polonii czy Krosno, Rybnik trzeba upatrywać najgroźniejszych rywali.
Rozumiem, że spodziewasz się, chyba jak większość obserwatorów, takiego meczu, który gdzieś może się ważyć w ostatnich wyścigach w Bydgoszczy, że takiego chyba spotkania należy.
Chciałbym, żebyśmy przedostatnim mieli to już rozstrzygnięte na swoją korzyść, ale przypuszczam, że to tylko pobożne życzenie. No, spodziewam się ciężkiego meczu.
Okej, jeszcze na koniec zapytam o gościnny występ wczoraj Jakuba Krawczyka. Wiem, że to już zawodnik Betard Sparty, ale no, też mam świadomość, że wychowankowie to takie trochę twoje żużlowe dzieci i na pewno będziesz śledził to, co się z nimi dzieje. Czeka debiut Kubę, drugiego też z twoich wychowanków w Betard Sparcie Wrocław. Na co ty liczysz w ich wykonaniu w PGE Ekstralidze?
Myślę, że Kuba Krawczyk już będzie sobie radził. Ja nie mówię, że będzie zdobywał po 10 punktów, ale te biegi młodzieżowe powinien wygrywać i pozostałych, nie we wszystkich, ale w pozostałych biegach też przypuszczam, że zaznaczy swoją obecność, chociaż z Kubą jest tak, że on zawsze te pierwszy mecz, dwa ma słabsze, dopiero później wchodzi na obroty. To taki jego rytuał już coroczny. Ale myślę, że tutaj gdzieś tam z niego będzie pociecha. Jeśli chodzi o Seniuka, to jest młody chłopak z małym doświadczeniem, podobnie jak Potasznik czy Gracjan Szostak, aczkolwiek jedyne doświadczenie to jest z motocrossu i ta zmiana barw klubowych widzę, że początek tak troszeczkę mu jakby nie służy, ale z czasem myślę, że dojdzie do takiego poziomu, że będzie też tam walczył o skład i do tego składu się dostawał we Wrocławiu. No też nie zapominajmy, że pozostali wychowankowie, czyli Kuba Poczta i Kacper Grzelak również debiutują teraz, co prawda w naszej lidze, ale też trzymam za nich kciuki i mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mariusz Staszewski był naszym gościem. Powodzenia oczywiście w Bydgoszczy, w tym meczu z Abramczyk Polonią.
Nie, dziękuję.